Dobrze wiemy, że Niemcy próbowali zatrzeć ślady tej zbrodni. Nasza obecność tutaj świadczy, że im się to nie udało i za ten wysiłek serdecznie w imieniu pana prezydenta dziękuję.
Działaczka społeczna. Wielkopolska. Mamy jeden tylko problem, ponieważ mamy Świetowoli. Obecnie znajdujemy się w lasach Dąbrówka. Aby do utworzenia tych formacji doszło w maju lat. Wyrobów sadowych, ponieważ kilka tysięcy aresztowanych, osadzonych z najwybitniejszych Wielkopolski. I do powiatu wągrowieckiego, olsztyńskiego, śremskiego, jarocińskiego, gdzie znajduje się pomnik studentów. Taki transport tutaj razem mam nadzieję, że te lasy są miejscami rekreacji. Biegamy tu ponad
Ciekawe, czy 80 kilka lat temu też w lesie panowała taka cisza tajemnicy. Marszów Pamięci od
Wielkopolskiego Urzędu Wojewódzkiego w Poznaniu. Proszę Państwa, są z nami rodziny ofiar. Są studentów.
Dobrze wiemy, że Niemcy próbowali zatrzeć ślady tej zbrodni. Nasza obecność tutaj świadczy, że im się to nie udało i za ten wysiłek serdecznie w imieniu pana prezydenta dziękuję i mogę zapewnić, że tego typu uroczystości są przez pana prezydenta traktowane z równą troską, z równą uwagą, co uroczystości ogólnopolskie, o których słyszymy w mediach, ale te lokalne są również bardzo blisko serca pana prezydenta. Uroczyście przekazuję państwu szczególny dar, flagę Rzeczypospolitej Polskiej. W miejscu, które stało się niemym świadkiem niewyobrażalnego cierpienia, oddajemy hołd pomordowanym ofiarom zbrodni niemieckich w lasach palędzko-zakrzewskich, którzy zostali brutalnie zabici tylko dlatego, że byli Polakami. Składam podziękowanie wszystkim, którzy swoją obecnością, pracą i troską pielęgnują pamięć o tej zbrodni. Dziękuję za wierność prawdzie historycznej, za zaangażowanie w przekazywanie świadectwa o tamtych wydarzeniach kolejnym pokoleniom oraz za budowanie wspólnoty pamięci, mocnej i trwałej, zakorzenionej w najcenniejszych wartościach naszego narodu. Biało-czerwona flaga, którą dziś Państwu przekazuję, jest jednym z najświętszych znaków Rzeczpospolitej. Towarzyszyła Polakom w chwilach triumfu i w czasach najcięższej próby. Dziś oddajemy hołd pomordowanym rodakom, ale także dajemy świadectwo nieśmiertelności polskiego ducha, ducha niezłomności, wolności i nadziei. Z wdzięcznością wspominamy naszych przodków, którzy składali poruszające świadectwa wierności ojczyźnie. Walczyli o jej prawa, godność, odważnie broniąc polskiej tożsamości. Wychowywali kolejne pokolenia poprzez cierpliwe kształtowanie ich sumień i wrażliwości, pielęgnując wielowiekowe tradycje oraz zwyczaje.
Codzienną, wytrwałą pracą zabiegali o odrodzenie i pomyślność niepodległego państwa polskiego. Ich szlachetna postawa sprawia, że z tym większym szacunkiem i miłością spoglądamy współcześnie na biało-czerwoną flagę. Niech i dziś jej widok pobudza każdego z nas do budowania niezawisłej, bezpiecznej i silnej Rzeczpospolitej. Niech będzie wezwaniem do miłości ojczyzny, która wyraża się w codziennej trosce i wrażliwości na potrzeby innych. Niech inspiruje nas również do wierności prawdzie i występowania w obronie godności każdego człowieka. Podpisano prezydent Rzeczypospolitej Polskiej Karol Nawrocki.
Kiedyś, kto tak naprawdę i wiernie spoczywa w lasach Palędzko-Zakrzewskich. Znamy kolejne mogiły, które na razie przykryte są pagórzanej las rośnie. Znamy tylko 10 mogił. Drodzy Państwo, serdecznie.
Wołam organizatorów i dowódców Polskiego Państwa Podziemnego, wojskowych i cywilnych konspiratorów, urzędników konspiracyjnej administracji, nauczycieli tajnego nauczania oraz wszystkich rodaków wspierających działalność podziemia niepodległościowego. Wzywam żołnierzy Wojska Polskiego oraz działaczy organizacji konspiracyjnych w okupowanej przez Niemców Wielkopolsce, którzy niestrudzenie walczyli z okupantem. Stańcie do apelu!
Zginęli śmiercią męczeńską!
Na zawsze została związana z leśnymi duktami Dąbrówki, Palędzia i Zakrzewa. Stańcie do apelu!
Zginęli śmiercią męczeńską!